Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów na kierunkach sport, W F, turystyka i rekreacja, fizjoterapia. w w w kropka a w f kropka wroc kropka p l. Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Warunki pogodowe miały ogromny wpływ na przebieg spotkania. W trakcie meczu nie odnotowano większych opadów, ale deszcz padał na długo przed spotkaniem i sprawił, że murawa na Stadionie Olimpijskim była mokra i błotnista. Mecz lepiej rozpoczęły Pantery, zdobywając trzy punkty po kopnięciu z pola Dawida Pańczyszyna. Po błędzie wrocławian w drugiej kwarcie Eagles osiągnęli czteropunktową przewagę. Po pięciojardowej akcji powrotnej przyłożenie uzyskał Konrad Paszkiewicz, a za jeden punkt podwyższył Jamie Boyle. W tym momencie na tablicy wyników widniał rezultat siedem do trzech dla gości. Po przerwie wrocławianie ruszyli do odrabiania strat. Po trzyjardowej akcji biegowej przyłożenie uzyskał Jamal Schulters. Do tego wynik kopnięciem podwyższył Pańczyszyn i zrobiło się dziesięć do siedmiu dla Panter. Odpowiedź gości była błyskawiczna. Rodak Schultersa, Clarence Anderson zdobył czternasty punkt dla drużyny z Warszawy. Na początku ostatniej kwarty Jimmy Boyle celnym kopnięciem futbolówki dołożył dodatkowe trzy punkty do dorobku Eagles. Pantery nie zamierzały odpuszczać i ruszyły do ataku. Jego efektem był touchdown po zagraniu Bartosza Dziedzica do Tomasza Dziedzica. W tym momencie zaledwie jednego oczka brakowało naszym zawodnikom do remisu. Niestety za niesportowe zachowanie piłka przed próbą podwyższenia została odsunięta o kilkanaście yardów i do tej pory bezbłędny Pańczyszyn trafił jedynie w słupek, co oznaczało, że sędziowie nie zaliczyli podwyższenia. Pantery próbowały wyrównać do ostatnich sekund meczu, na to jednak zabrakło czasu.
Przegraliśmy przez własne błędy. No tutaj nie ma, nie ma co się tłumaczyć za drużynę, po prostu tego dnia Eagles popełnili mniej błędów. Nasza defensywa zagrała bardzo dobre spotkanie. Tak naprawdę Eagles zdobyli w ofensywie tylko jedno przyłożenie. Niestety błędy w drużynach specjalnych, przy kopnięciach, nietrafione kopnięcie do, jako taki mały jeszcze dodatek, bo to na pewno nie miało tutaj wpływu na końcowy wynik, ale to spowodowało, że przegraliśmy tym jednym punktem. No, zabrakło nam na pewno koncentracji. No, błędy wynikają z braku koncentracji i, i, i tutaj Eagles wyszli z tego zadania obronną ręką. Tak? O, sztaby trenerskie jednej, drugiej drużyny były tak samo dobrze przygotowane. Trzeba przyznać, że sztab Eagles także odrobił lekcję i naprawdę dobrze się na nas przygotował. Dodatkowo rozgrywający, który do nich dotarł, i ofensywny liniowy, który jak się okazało także ze Stanów dotarł do Eagles, wzmocnili ich szeregi i grali kilka rzeczy, których się nie spodziewaliśmy. No i to spowodowało summa summarum, że ten jeden punkt właśnie więcej i dwa punkty pojechały do Warszawy.
Pantery przegrały w sezonie dwa mecze, oba z głównymi konkurentami do walki o medale Mistrzostw Polski.
Czy dojdzie do jakichś ruchów? No cały ten tydzień będziemy analizować tę sytuację, musimy odbyć kilka poważnych rozmów także wewnątrz klubu i na pewno te rozmowy się odbędą. A jakie będą tego efekty? No mogą być tylko dobre, tak? No Szczęściem w nieszczęściu jest to, że obie porażki i z Seahawks ośmioma punktami, i z Eagles jednym punktem są spokojnie do odrobienia w rewanżach. Więc na pewno jadąc do Warszawy czy goszcząc u siebie Gdynię, będziemy walczyć o zwycięstwo i jeszcze wszystko możemy odwrócić na swoją korzyść.
Kolejny mecz Panthers rozegrają dwudziestego piątego maja, gdy na własnym boisku podejmą Zagłębie Steelers.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l. Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów na kierunkach sport, W F, turystyka i rekreacja, fizjoterapia. w w w kropka a w f kropka wroc kropka p l.